Swoje serce nam daj, swoje serce nam daj, swoje
Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem, Żydzi prosili Piłata, żeby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo. Kość jego nie będzie złamana. I znowu w innym miejscu mówi pismo, będą patrzeć na tego, którego przebili. Przeżywamy dziś uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. I może ktoś sobie pomyślał, zadał takie pytanie, dlaczego akurat serce zasłużyło sobie na takie osobne święto? Chodzi tutaj oczywiście o jeden z narządów w jego ciele. Chodzi tutaj o coś głębszego. Chodzi o to, co kryje się pod tym pojęciem serca. W biblijnym opisie, kiedy mówiono o sercu, miano na myśli często pewną taką wolitywno-poznawczą zdolność człowieka. To, że może poznawać, to, że może kochać, to, że może coś wybierać. W naszej kulturze serce jednoznacznie kojarzy się po prostu z miłością. To jest święto, uroczystość miłości Bożej, takiej jaka jest. A jest miłością bosko-ludzką. Ta miłość Boża w takim razie jest przesiąknięta w Jezusie Chrystusie emocjami, pragnieniami, uczuciami, tym wszystkim, co towarzyszy miłości człowieka do człowieka. Jaka jest ta miłość? Z dzisiejszej Ewangelii wynika jedno, że ta miłość jest w pewien sposób, w cudzysłowie, szalona. Jest ona nieogarniona, nieskończona. Swój szczyt miłość Boża ku nam osiąga paradoksalnie nie w chwili jakiejś chwały, ale w chwili największego upokorzenia, wtedy kiedy Jezus umiera na krzyżu, kiedy Jego serce zostaje przebite, kiedy z tego serca wypływa krew i woda, znaki miłosierdzia, miłości do nas. Wtedy ta miłość Boża osiąga swoją pełnię, swój szczyt. Ta miłość jest miłością nieskończoną, jest też miłością zranioną. To miłość Boga, która szuka odwzajemnienia, ale często go nie znajduje. Jak zatem odwzajemnić tą miłość? Jak odpowiedzieć na tą nieskończoną miłość Boga do nas? Powiem o trzech punktach. Pierwszym punktem jest po prostu wiara. Uwierzyć miłości, uwierzyć w to, że On naprawdę nas kocha. Święty Jan w pierwszym liście, w 4 rozdziale, 16 wersecie pisze tak. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam.
Poznali i uwierzyli. Uwierzyć, że Bóg naprawdę nas kocha. Tyle razy słyszeliśmy to zdanie, Bóg cię kocha, że być może przechodzimy koło Niego już zupełnie obojętnie. Być może traktujemy je jako tylko tani slogan, ale to jest jakby sens, kwintesencja naszej wiary. Bóg naprawdę cię kocha. Bóg naprawdę za ciebie oddał życie. Mamy chyba problem z przyjęciem tego zdania za prawdziwe. Często może historia naszego życia tak się potoczyła, że nam w ogóle jest trudno uznać to, że ktokolwiek nas kocha, a co dopiero Bóg. Nasze grzechy, nasze słabości, nasze upadki, to jak widzimy siebie samych, powoduje często, że nie potrafimy uwierzyć, że On naprawdę nas kocha. Że to nie jest tylko właśnie jakieś zdanie z Biblii, które odnosi się do wszystkich, ale nie do ciebie. Ono odnosi się do ciebie. Pierwszy punkt, żeby odwzajemnić miłość, to uwierzyć w nią. Drugi punkt to przyjąć tą miłość. Kiedy już uwierzymy, że naprawdę Bóg cię kocha, to przyjmij tą miłość. I ta miłość się wyraża w różnych rzeczach, w różnych sytuacjach. Przeważnie w bardzo prostych, takich podstawowych, takich bardzo przyziemnych. W uśmiechu drugiej osoby, w uśmiechu dziecka, żony, męża, ojca, matki, innego człowieka, w pięknej pogodzie, w zdrowym ciele, we wspaniałych chwilach razem z przyjaciółmi, ze znajomymi. Ale co trudniejsze do przyjęcia, ta miłość Boża wyraża się we wszystkim. Ona się może wyrazić również w chorobie, w twoim cierpieniu, w tym, że jesteś osamotniony, osamotniona. Bóg w tym wszystkim cię nie opuszcza. On cię tam chce też pocieszać. On cię w tych doświadczeniach trudów również miłuje. I w końcu trzeci punkt, czyli po prostu próba odpowiedzi, odwzajemnienia tej miłości w praktyce. Jak? Pismo Święte mówi, jak może kochać Boga, którego nie widać ktoś, kto nienawidzi swego brata, którego widzi. Czyli kochając naszego brata, naszą siostrę, tych, którzy nas otaczają, a zwłaszcza tych, którzy sprawiają nam trudność, okazujemy Panu Bogu miłość w konkrecie. Po drugie, modlitwa. Ta nasza prosta, zwykła modlitwa codzienna. Czy nie jest ta rozmowa z Bogiem okazaniem Mu naszej miłości, naszego przywiązania do Niego? W końcu oddanie Panu Bogu każdej chwili, każdego oddechu, każdego kroku, każdej naszej pracy, każdego obowiązku, każdego cierpienia, radości, oddanie doczesności Jego boskiemu sercu, czy to nie jest wyraz miłości człowieka do Boga? Ten kult może wyrażać się również w różnych pobożnościowych praktykach. My znamy, pewnie niektórzy odprawiali, może większość nawet, 9 pierwszych piątków miesiąca, gdzie znowu Jezus, kiedy objawiał się świętej Małgorzacie Marii Alacoque, prosił ją o te 9 pierwszych piątków nie przede wszystkim po to, żeby człowiek zdobył jakąś łaskę, ale po to, żeby wynagrodzić jemu sercu, żeby pocieszyć jego serce, które jest właśnie traktowane z niewdzięcznością, z oziębłością, z obojętnością. Jezus prosił o pocieszenie. Jakie to jest ludzkie.
Bracia i siostry, ta perspektywa Bożej miłości do nas, która jest bezwarunkowa, nieskończona, która nigdy nie zgaśnie, od której mogę się odwrócić, co prawda, plecami, ale którą mogę też przyjąć. Ona nadaje sens, ona dodaje skrzydeł w chwilach zwątpienia, ona nadaje naszemu życiu smak. I na przyjmowanie tej Bożej miłości w codzienności i odpowiadanie na nią swoim własnym sercem, swoją własną ofiarnością. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w sercu Chrystusa.